Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu lub żony, braci, rodziców lub dzieci dla Królestwa Bożego, żeby nie otrzymał daleko więcej w tym czasie, a w wieku przyszłym życia wiecznego.
Nauczycielu, mamy więc porzucić wszystko i iść za Tobą, nic nie posiadając?
Kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Mamy wydać samych siebie na śmierć hańbiącą. Mamy zginąć jak wyrzutki społeczeństwa.
Kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa.
Ale nauczyciel, co ty mówisz?
Jeśli chcecie zachować życie wieczne, musicie spożywać pokarm, który dam wam ja. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. Ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba.
Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia?
Czy ty nie jesteś synem Józefa, którego my znamy?
Jak możesz mówić, że zstąpiłeś z nieba?
Nikt nie przychodzi do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał.
Ojciec? Twój ojciec Józef, o czym ty w ogóle mówisz?
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ten ma życie wieczne.
Nauczycielu! Nauczycielu! Przecież to już zaczyna pachnieć bluźnierstwem!
Co on mówi?
To szalenie!
Ludzie, słyszycie, co on mówi?
Ludzie, wariat!
No,
Kto za tobą pójdzie w tak głupich i bzdurnych naukach?
Ja na pewno nie!
Chyba tylko ciemnota i nieuki!
Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać?
To dla nas za trudne.
Odchodzimy. Nie nadajemy się twoich ucztów. Nie jesteśmy ludożercami.
Czy i wy chcecie odejść?
Panie, Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Bożym.
Szymonie, synu Jony, ty będziesz Kefasem, to znaczy Piotr skała, na której się wesprę. Wypłyń na głębie, bo odtąd ludzi będziesz łowił, podobnie jak ci twoi towarzysze. Nie lękajcie się, wzywam was. Piotrze.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Za mną, pójdź za mną, powiedział do Piotra Pan.
Jakubie.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Janie.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Andrzeju.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Lecz dać nie umiałem.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Filipie.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Bartłomieju.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Tomaszu.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Jakubie.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Judo Tadeuszu.
Jestem, Panie.
Pójdź za mną.
Pójdę za tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Szymonie, pójdź za mną.
Jestem, Panie. Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Judaszu,
Jestem, Panie.
pójdź za mną.
Pójdę za Tobą, Panie, dokądkolwiek mnie poślesz.
Dałem wam władzę stąpania po żmijach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika. Ale nie z tego się cieszcie, że duchy wam się poddali, ale cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie. Kto was słucha, mnie słucha. Kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Za kogo ludzie mnie uważają?
Jedni za Jana Chrzciciela.
Inni za Eliasza.
Mówią też, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał.
A wy za kogo mnie uważacie?
Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, bo nie objawiły ci tego ciało i krew, ale Ojciec mój, który jest w niebie. Pójdźcie za mną.
Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Drapieżni! Niesprawiedliwi! Cudzołożnicy! Jako ten celnik! Poszczę 2 razy w tygodniu. Składam dziesięciny ze wszystkiego, co mam.
Ciebie należy wielbić, Boże, na Syjonie. Tobie ślubów dopełniać, co próśb wysłuchujesz. Do Ciebie przychodzi wszelki śmiertelnik, wyznając nieprawości. Przygniatają nas nasze przewiny, Ty je odpuszczasz. Boże nasz, Zbawco, nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. Mieszka on w Twoich pałacach. Niech nas nasycą dobra Twego domu. Świętość Twojego przybytku.
Widzieliście, jak bogaci rzucali swe ofiary do skarbony? Prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa rzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem rzucali z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego rzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie.
Boże, Boże, bądź miłościw mnie grzesznikowi. Tak, ja, celnik Mateusz, nakładałem niesprawiedliwe podatki. Boże!